Czy jesteśmy w kinie w Lublinie? Kocham cię.
Czy naprawdę chcesz zainwestować uczucia we mnie?
A czy to coś złego?
Ty mnie pytasz?
A kogo?
Nie masz kogo innego lepszego do zadania takiego pytania?
Przystojniejszego od ciebie?
Oczywiście.
<laughs> Zabiłem go miłością.
Czy pan tutaj siedział?
A widzi pan tam moje rzeczy?
A czy leżały tutaj rzeczy kogo innego?
A czy to nie jest kino dla nudystów?
To dlaczego pan jest ubrany?
Bo właśnie wychodzę. <laughs>
O, uwaga, w toi toju. Eee, <laughs> co pan tu robi?
Myślałem, że ja wszedłem tutaj pierwszy.
Słucham?
To pan już siedział pode mną, gdy ja zacząłem to robić?
Nie było panu miło?
Nie zauważył pan, że nic nie poczułem?
Ale nie zdziwiło pana, gdy nie usłyszał pan chlupotania?
Ale było panu ciepło?
Powtórzymy to kiedyś?
To ja może zginę.
Pan też do Toi Toja?
A jak pan myśli?
Ale tak bez klapek?
Ale z papierem.
Czy to i to i to jest jakaś chińska restauracja?
A nie poznał pan po zapachu?
Czyli jednak będą psy na obiad?
A nie widać?
Azor, biedaku mój ty.
Podobno dowieźli papier, to prawda?
A nie wiem.
O, pójdziemy do Toi Toja?
Z psem? Zginę.
Okej, bardzo dziękujemy. To <laughs> wystarczy. Dziękuję bardzo.